Drogie lejdis, w sytuacji, w której znalazłyśmy się, w sytuacji pandemii, jesteśmy zmuszeni ćwiczyć w warunkach domowych. I z racji dużej ilości wiadomości, które od Was dostałam, podjęłam wyzwanie, tak, będę nagrywać dla Was treningi. Treningi będą w dwóch formułach. Pewnego rodzaju 30-minutowe killery. Chciałam sobie to nazwać fat killer, pupa killer, brzuch killer, ponieważ wtedy mocno skupimy się na konkretnej partii mięśniowej, tudzież mocno na cardio. Oraz treningi 40-50 minutowe, czasami troszkę spokojniejsze, ale nie zawsze. Po prostu dłuższe, dla tych, które mają w danym dniu troszeczkę więcej czasu i będą mogły taki dłuższy trening wykonać. Jednocześnie, kiedy będziecie mieć ochotę naprawdę porządnie dołożyć sobie, wykonajcie trening dłuższy plus dodatkowo killer. A więc serdecznie Was zapraszam. Od teraz ćwiczymy razem i mam nadzieję, że Wy, Wasi partnerzy, Wasze koleżanki. Powodzenia!